Musimy kupić bilet, żeby dostać się do Doliny Kościeliskiej. Do Mroźnej Doliny czeka nas kawałek drogi, ale mam nadzieję, że ta wyprawa będzie warta poniesionego trudu, bo widoki są niesamowite.
No, nie ma kotu. A gdyby ją byś tu skoczyła? Co? Ale nie będę jak naprawdę.
Z tej strony prawie na żywo Saszko D. Dzisiaj, tak jak mówiłem wcześniej, idziemy do Doliny Chochołowskiej, a następnie do Mroźnej Jaskini czy Lodowej. Zobaczymy, czy będzie ta wyprawa warta poniesionego trudu. Turystów, jak tu widzicie, jest bardzo dużo, ale muszę mówić w miarę cicho, żeby nie robić obory. Kto z Was chciałby wejść na takie wzniesienie? Zrobimy zooma. Łapka w górę, kto chętny. To, co lubię najbardziej, górskie potoki.
W tamtym roku też tu byłem z moją rodziną, ale było dużo więcej wody. Piękna sprawa. Czy to może tutaj? Nie, idziemy dalej. Idąc do lodowej czy mroźnej jaskini, nie mogę sobie przypomnieć. Widoki są niesamowite. Spójrzcie proszę. No to mamy tutaj drogowskaz wreszcie na Mroźną Dolinę. Jaskinia mroźna. Dzisiaj nasz cel naszej dzisiejszej wędrówki, jaskinia mroźna. Może sobie ktoś przeczytać, jeżeli ktoś jest zainteresowany. No to wspinamy się pod górę. Niestety gimbal szlag trafił. Muszę trzymać telefon ręcznie. Wybaczcie wstrząsy, ale idziemy pod górę. Tu jest wejście do lodowej jaskini. Trzeba się ubrać w kurtki i bardzo ostrożnie schodzić, bo może być bardzo ślizgo. Jestem już we wnętrzu mroźnej jaskini. Jest bardzo nisko. Niesamowicie ślizgo. Ten, kto cierpi na klaustrofobię, raczej tu nie wejdzie.
Ale czy one tak nisko idą na dół?
Co? Czy mi się już widzi?
Ale co?
Czy ona tak, czy ona tak
Kanały. Ojej, tu będzie teraz bardzo, bardzo trudno. Nie wiem, czy my damy radę, czy my się nie wrócimy.
Masakra. Zejście na dół. Do zobaczenia na dole.
Dam radę.
Stamtąd przyszedłem. No mówię wam, totalny hardcore. Mimo że mam kurtkę, tu jest około pięciu stopni na plusie. Woda kapie na głowę. A pot mi się leje z pleców. Tam musimy iść. Gdyby nie moja ciupaga, byłoby ciężko. No ale idziemy. Dobra. Do zobaczenia za chwilę. Teraz wejście ostre na górę. No film tego nie oddaje. Stamtąd przyszedłem. Zobaczcie, jakie są wąskie ściany. I teraz tam na górę. Do zobaczenia znowu na górze. Stamtąd szedłem, wchodzę. I tam na górę. Czekaj, ale patrzę do przodu. Widzicie ten koszmar? A jakby się to wszystko zawaliło. I tam trzeba zejść. Jak zwykle stamtąd przyszedłem. A jeszcze ile do końca? Nie mam pojęcia. Ale idę tam. Tu jakaś wnęka. Idę. Teraz trochę nagram na żywo. Powtarzam jeszcze raz. Mroźna jaskinia to jest hardcore. Jeżeli ktoś ma klaustrofobię, nie radzę tu wchodzić. Ale z drugiej strony, jak pokonasz mroźną jaskinię, frajda na całe życie. I jest, i będzie co opowiadać. W pracy czy w rodzinie. Aha, no to dobra. Trzeba przerwać nagrywanie, bo tam znowu schodzimy na dół. Do zobaczenia na dole. Dobra.
I tam na górze. Do góry za ludźmi. Już idę, już idę. Stamtąd przyszedłem. Tu mogę wpaść. A tam muszę wyjść. Ślizgo jest niesamowicie. Przez moment trzeba było iść na czworaka. Na czworaka. Uwierzycie w to? A teraz tam na dół. Stamtąd jak zwykle przyszedłem. A tam już jest koniec. Światło, światło widzę. Oj, moi drodzy widzowie. Totalny hardcore. Totalny hardcore, powtarzam jeszcze raz. Ale wrażenie niezapomniane. Ślady na kolanach zostaną, kiedy musiałem iść prawie że na czworaka. Ale to, co zwiedziłem, nikt mi tego nie odbierze. Zaraz do zobaczenia jeszcze na zewnątrz. A tutaj już jest światełko w tunelu, o którym mówiłem. No jestem. Przeżyłem. Tam jest wyjście. Tu przepaść. A tam znowu w dół. Do zobaczenia na dole, albo może w połowie. Hardkoru ciąg dalszy. Proszę bardzo, w dół. Powodzenia dla tych, co mają klaustrofobię. Nie mogę się doczekać, kiedy już będę tam na dole. Tam jest chyba koniec. Widoki są niesamowite.
Ciąg dalszy transmisji z Mroźnej Jaskini. Dobrze, przynajmniej deszcz nie pada. To jest czarny szlak. Niedługo na dół. Niedługo na dół. Koniec. Niedługo. Ostatni odcinek hardkoru. Witam Was jeszcze na zakończenie tego filmu. Nie mogłem się oprzeć, żeby nie pokazać Wam tych pięknych widoków. Spójrzcie. Polecam wszystkim ten, tą mroźną jaskinię. Przeżycie niesamowite. Pozdrawiam Was, Saszko D.